Ja nie narzekam, chociaż wiele tu nie mam, izdebkę małą i więcej nic, ale wieczności w mej ojczyźnie niebieskiej będę miał pałac, co złotem lśni. Tak ja mam pałac tam poza górami, w tym jasnym kraju, gdzie młodość wciąż trwa, gdzie łzy nie płyną, wszystkie troski przeminą. Tam mi mój Zbawca koronę da. Tak ja mam pałac tam poza górami, w tym jasnym kraju, gdzie młodość wciąż trwa, gdzie łzy nie płyną, wszystkie troski przeminą. Tam mi mój Zbawca koronę da. Choć tutaj często zmęczony, znękany i tak jak prorok pod głową mam głaz. Ja się nie martwię, bo w niebie dostanę swój własny pałac na wieczny czas. Tak ja mam pałac tam poza górami, w tym jasnym kraju, gdzie młodość wciąż trwa, gdzie łzy nie płyną, wszystkie troski przeminą. Tam mi mój Zbawca koronę da.
Musisz na zawsze pożegnać rodzinę, by tylko Bogu służyć w swym życiu. W naszych sercach zostanie wspomnienie miłe, długo nie zaschnie łza błyszcząca w oku. Idź więc, sługo Boży, tam, gdzie Pan cię wzywa. Świat ten na pragnienie jest za mały. Idź z radością w duszy, z podniesionym czołem, boś swe życie w ofierze Bogu dał dla chwały.
Ale wpierw, nim ty zaczniesz błogosławić, upadnij na kolana przed rodzicami. Niech przez ich rąk włożenie Bóg raczy sprawić, byś mu wiernie służył na ziemi, a kiedyś w niebie z apostołami.
Matka, ojciec proszą: Jezu, błogosław naszemu synowi. Dla apostolskiej chwały niech zawsze jest gotowy.
Błogosławieństwo Twego Ojca niech Ci towarzyszy do ołtarza Pańskiego i na całej drodze kapłańskiego życia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Błogosławieństwo Twojej Matki niech idzie z Tobą. Maryja, Królowo Kapłanów, niech Cię otoczy swoją opieką. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Matko Najświętsza, oddaję Ci mojego syna w Twoje ręce.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem twoim. Panie, zmiłuj się nad nami.
Drodzy rodzice, pozwólcie, że jeszcze słowo do was. Tej dobroci, tej miłości do człowieka kapłan najbardziej uczy się w domu rodzinnym. Tam poznaje trudy i krzyże życia codziennego. Tam poznaje problemy ludzkie, problemy człowiecze. Dalej bądźcie tą świątynią, tą szkołą życia człowieczego i dalej uwrażliwiajcie także i syna kapłana na problemy ludzkie. Wychowanie się nie kończy. Ojciec i matka dalej idą wiernie na drodze życia kapłańskiego swojego syna. Trudno dziś nam ludziom powiedzieć, jaka będzie droga kapłańska waszego syna. Kapłanie Kazimierzu, Zanim pójdziesz do ludzi, zanim będziesz cokolwiek do nich mówił, to najpierw zawsze klękaj przed tabernakulum. Jeżeli będziesz nerwowym i może nieraz przyjdzie moment, że powiesz: nagadam tym ludziom, zanim to powiesz, klęknij przed tabernakulum. Kiedy wyjdziesz z kościoła i pójdziesz do ludzi, zanim pójdziesz do ludzi, to klęknij przed tabernakulum i tam zostaw wszystkie troski. Cokolwiek masz goryczy, mów przed Jezusem, nigdy przed ludźmi. Pamiętaj, oni mają goryczy dosyć. Idź i głoś pokój. Idź i głoś dobroć.
On to w dzień przed męką wziął chleb w swoje święte i czcigodne ręce, podniósł oczy ku niebu, do Ciebie, Boga Ojca swojego Wszechmogącego, i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął ten przesławny kielich w swoje święte i czcigodne ręce, ponownie dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Serce gorące, serce bijące, serce wciąż dla Ciebie, zawsze gotowe są.
Do pomocy. Dłonie otwarte, dłonie niosące pomoc pełną wiary. Czasem tak nieudolne, lecz zawsze chętne do ofiary. Dłonie otwarte, dłonie gotowe służyć wciąż dla Ciebie. Dłonie otwarte, dłonie gotowe pomoc nieść w potrzebie.
W imieniu naszego księdza neoprezbitera, w imieniu rodziców, w imieniu całej rodziny przywitamy was. Tak się składa, że nie jestem tu sam. Jest tu przedstawicielka właśnie tej rodziny, która tak szczególnie serdecznie chce powiedzieć słowa z serca płynące, skierowane do swojego braciszka. W dalszym ciągu będzie mówiła: Kaziu, a przecież to już ksiądz. Prawda? Powiedz coś dla braciszka swojego, proszę bardzo.
Kochany mój Kaziczku, kim ty jesteś wśród tak, że wszyscy cię kochają, a nikt nie patrzy na mnie. Kiedyś stałeś przy ołtarzu, powiedziałeś: to ciało i krew moje, a przecież kiedyś mówiłeś, że tylko Celinka jest twoja. Zawsze ci mówiłam, mój Kaziczku kochany, a teraz ci wszyscy mówią, księże prymicjancie, a ja nie wiem, jak masz być nazywany. Ale pamiętaj, ja zawsze za ciebie się modliłam, abyś za miłość ludzi i Boga znalazł nagrodę w niebie.
Czcigodny prymicjancie, skończył się czas studiów cały.
W blasku chwały. Tytuł twój to kapłan boski, wyróżniony z waszej wioski. Wkrótce będziesz już wikarym, gdzieś tam przy proboszczu starym. Będziesz młody i gorliwy, a ksiądz proboszcz słaby, siwy. Czas prędziutko tobie zleci na nauce małych dzieci. Będziesz wśród nich szerzył wiarę i sprawował mszy ofiarę. Małych dziatek ochrzcisz wiele u chrzcielnicy w twym kościele. Dasz grzesznikom rozgrzeszenie, chorującym pocieszenie. Białej hostii podasz Boga, wskażesz, gdzie do nieba droga. 1000 zadań oprócz tego czeka już na wikarego. Prace będziesz miał niemałe, lecz wszystko na Bożą chwałę. Wśród róż znajdą się i ciernie, ty będziesz trwał wciąż wiernie. Choć się dużo będziesz trudził o zbawienie innych ludzi, nie zapomnij o swej chatce, o twym ojcu, o twej matce. Oni tobie dali życie i modlili się ukrycie. Oni żyli tylko na to, byś był księdzem. Cześć im za to.
Księżoszku kochany, od Boga nam dany, i tobie zaśpiewamy. Kazimierzu kochany, od Boga nam dany, o, podaj nam rękę, pójdziemy przez świat. Wszyscy! Kazimierzu kochany, od Boga nam
Dary, o, podaj nam rękę, pójdziemy przez świat.
Kazimku nasz, ty od nas już odchodzisz, opuszczasz mury matki, ojca dziś. Wybrałeś służbę już od dawna Bogu, służyłeś wiernie w posłuszeństwie swym. Wybrałeś służbę już od dawna Bogu, służyłeś wiernie w posłuszeństwie swym. Niech Pan Bóg i Maryja, Matka nasza, czuwają w dalszych życia twoich dni, byś dobrym był pasterzem dusz błądzących, w modlitwach swoich dopomagał im. Byś dobrym był pasterzem dusz błądzących, w modlitwach swoich dopomagał im.
Ja mam pałac tam poza górami, w tym jasnym kraju, gdzie młodość wciąż trwa, gdzie łzy nie płyną, wszystkie troski przeminą. Tam mi mój Zbawca koronę da.